Trzy jajka. Trochę soli. Trochę pieprzu. Trochę papryki. I mieszamy. Dobra, wymieszane. Czas na kotlety. Pierwszy kotlet ubity. Wsadzamy do jajka i obijamy resztę. Wsadzamy drugiego, trzeciego, czwartego wsadzamy i piątego i szóstego. Woda. Solimy, solimy wodę. Patelnia. Na patelnię wlewamy olej. Trochę tego oleju damy, by się kotlety smażyły. Dobra. Do wody zagotowanej wrzucamy kluchy. Dobra, kluchy wrzucone. Zamieszać. A na patelnię schabowego. No i obiad gotowy. Dajcie znać, co robimy następny.